Czołem, witajcie w drugiej części w poszukiwaniu rdzy w T cztery. W porównaniu do wcześniejszej części teraz będziemy trochę rozbierać. Podniosłem już sobie samochód na kobyłkach, może nie za wysoko, no ale podniosłem na tyle, na ile na nich mogłem bezpiecznie podnieść. Plan jest na teraz taki, żeby całe auto umyć razem z nadkolami dokładnie, żeby tutaj, wiecie, wszystko odsłonić, od spodu również auto umyję i wtedy będziemy sobie szli, oglądali to, co się da zdemontować, zdemontujemy, zobaczymy, co jest pod spodem, czyli stopnie, wszystkie trzy zdemontujemy, żeby zobaczyć, co jest pod spodem, zdemontujemy sobie zderzaki, żeby zobaczyć, jak to wygląda od spodu, otworzymy maskę, zobaczymy, co jest pod akumulatorem, żeby też sprawdzić, jak to wygląda. Dobra, nie będę przedłużał tego wstępu, lecimy, yy, bo wiecie, czas to pieniądz. Autko umyte, chociaż minęło już kilka dni od tego mycia. Yy, zdążyłem już rozebrać trochę, ale zobaczmy, co wyszło po zdjęciu błotników, zderzaków i innych plastików, o których wspominałem w pierwszej części. Jak ktoś nie widział pierwszej części, to zapraszam do zapoznania się. Dodam kartę do, do tego filmu. To patrząc od przodu mówiłem o podszybiu, tam się niczego nie dało rozebrać, więc no oprócz wycięcia szyby, nie? Ale to byłoby teraz bezcelowe, bo no nie widać tam, żeby coś wychodziło, ale mówiłem o przedniej belce, że tutaj coś może wyjść. No i tak jak mówiłem, ale tutaj bardzo delikatnie, jedna strona, tu coś na środku się pojawia, tutaj jakieś otarcie było, no i tutaj już tak trochę bardziej, tu nawet pewnie dziurka będzie, ale to zobaczymy, jak wszystko, wszystko uda mi się oczyścić. I od razu powiem, że w tak dobrym stanie T cztery jeszcze nie widziałem. No ale wiecie, młody jestem, jeszcze dużo w życiu nie widziałem, więc wszystko przede mną. To jest strona lewa kierowcy. Tu mówiłem, że jest błotnik, pod który wpada dużo błota, które zbiera się tutaj. Postaram się wrzucić filmik, który nagrałem w trakcie rozbierania, ile tutaj tego było.
Yeah. Please tell me that I can't, That I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good. Fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong.
Mam też, momencik, o,
So you better back off and get I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out,
mam też zbiorniczek, w który sobie wrzuciłem.
You can never doubt
Połowa z tego, co tutaj była po jednej, co tutaj jest, była po jednej stronie, druga połowa po drugiej stronie. To wszystko było, było tutaj, jeszcze też nie oczyściłem do końca, po prostu tyle, ile dało się aktualnie wyciągnąć. Jeszcze będę to czyścił dalej, ale i tak wszystko jak na taki czas trzyma się dobrze. Jest powierzchowna rdza, którą będziemy później piaskować, ale to w następnym odcinku, jak już zaczniemy naprawy. Błotnik już Wam pokazuję, już Wam pokazuję z zewnątrz. Błotnik wygląda tak. Tylko tu końcówkę widać, że coś się dzieje. Robię to wszystko jedną ręką, więc dajcie mi chwileczkę. Obracam albo położę po prostu na ziemi. A patrzcie, co wygląda, jak to wygląda w środku. No to wszystko jest na razie jeszcze powierzchowna rdza, wypiaskuję to i zobaczę, ale myślę, że bez problemu po wypiaskowaniu wystarczy zabezpieczyć. Później jeszcze to woskiem zabezpieczę do połowy albo i wyżej, zobaczymy, jak to wyjdzie. Bo mówię o wosku do profili zamkniętych, nie? Czyli to sobie wypiaskuję, podmaluję i tak dalej. Ale tak wygląda to w środku. Na zewnątrz jeszcze mało było widać, tylko narożnik, który tak naprawdę mógł dostać kamień od koła, nie? A nie, że od środka. Więc możecie niczego nie widzieć, a w środku już powoli buduje się niespodzianka. Akurat to jest wersja z dziewięćdziesiątego, znaczy inaczej, to jest wersja już poliftowa, ale ze starym przodem i da się ściągnąć bez problemu, znaczy bez problemu, no da się ściągnąć przednie błotniki, one są tylko przyklejone tutaj, a w starszych wersjach one nie były tutaj przyklejone, tylko były zgrzane, nie? Tutaj jest tak naprawdę to, co o, tu odchodzi, to to jest tylko klej, a w starszych wersjach tu był jeszcze rant, do którego było zgrzane. Więc w starszych wersjach nie dało się tego tak łatwo zdemontować. Ja u siebie będę przerabiał tak, żeby się dało. Dobra, to to jest to, co mówiłem. Kolejną rzeczą mówiłem o tym sierpie i tutaj dół. Od środka, pamiętacie, widzieliście, jest dziura, ale jak to wygląda w środku pod tym plastikiem, który tutaj był, nie? Czyli mówiłem, że tutaj jest stopień, on często wszystko zakrywa i nie widać, co tutaj się dzieje. Tutaj trochę powierzchownej rdzy, w środku tutaj powoli też się zaczyna. No i ten Ten yy, ta rynienka. O. Ta rynienka, o której mówiłem, że tutaj zbiera się woda, która ma problem z odejściem, chociaż z tego co widzę są po odkurzeniu są drożne, no ale coś tu się zaczęło od tamtej strony, czyli od strony tego, tej dziury tutaj, zaczęło się psuć i to do, dokładnie w tym miejscu jest ta dziura, nie? Czyli w miejscu odpływu jest tutaj od spodu w progu ten otwór, ale i tak wygląda, wygląda super. Jeszcze zobaczę, co tutaj zrobię, ale wydaje mi się, że no, bo tu nic nie strzela pod palcami przy ściskaniu. Zobaczymy po wycięciu, ale myślę, że od drugiej strony po prostu będę wstawiał tylko fragmencik progu wewnętrznego i tyle, bo wygląda to dobrze, tutaj się wypiaskuje, poprawi się te odpływy, może doda jeszcze z jeden. Zobaczymy, jak to pójdzie. Idziemy dalej. Tutaj niczego więcej nie, nie, nie rozbieraliśmy i tył. Często jest tak, że tutaj ten uchwyt tylniego zderzaka często też jest mocno skorodowany, nie da się później nic z tym zrobić. Tutaj skorodowany jest, ale tylko tutaj, tutaj od spodu. Już nawet śruba nie chciała odejść i robiłem to trochę na siłę, znaczy po prostu przeciąłem śrubę, połowa pękła, ale dało się już zderzak zdjąć. Dobra, kolejne miejsce to tutaj. To jest yy, zawór wyrównujący ciśnienie w samochodzie. W momencie zamknięcia drzwi yy, gdzieś to ciśnienie, to, to powietrze, które zostało wtłoczone, musi ujść i wtedy ta klapka się po prostu podnosi, upuszczając, upuszczając to, to ciśnienie dodatkowe. Dobra, czyli tutaj czego nie było widać. Bagażnik zamknięty, bo w środku są po prostu rzeczy, nie chcę ich pokazywać. Ale tak wygląda tylnia belka, która jest pod zderzakiem. Jak widzicie, trochę, kilka miejsc też jest, ale to jest tak naprawdę wszystko pikuś. To jakby nie wpływa, nie wpływa na funkcjonowanie, na działanie samochodu, bo to jest akurat część, którą można by było pokusić się o odkręcenie i, i demontaż, montaż zupełnie nowej. <laughs> Tylko w środku wchodzą w podłużnicę dwa płaskowniki, które, którymi jest mocowane, mocowana ta belka.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah.
No i te śruby już poszły tak rdzą, że nie chciałem już tego na siłę demontować.
Please tell me all the bad, never good. Fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot.
Dobra, tutaj po tej stronie ten uchwyt ta sama sytuacja, ale jak widzicie z tej strony nic.
I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south.
Dobra.
I be spreading out, call it word of mouth, can't put me down.
E, idąc dalej, drzwi wydają też się do, w porządku.
I be getting loud, you can have your doubts, not what I'm about. Have your cloud, it be raining now. I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now.
No i Kolejny element, który wspominałem, czyli kolejny stopień i też zaskoczenie, wszystko jest w porządku, jakieś małe otarcia tutaj, jak widzicie, tutaj jest odciśnięte nawet, jak po prostu ten plastyk jest zbudowany i w których miejscach się opiera, nie? Wchodzicie, wchodzicie do samochodu, depcząc na ten stopień, jest plastikowy, pociera o lakier, przydzierając się przez niego aż do blachy, która później dostaje trochę wilgoci i koroduje. Ale patrząc na to, jak wygląda rynienka, ten papier, który tu był wciśnięty, tam się okazuje, że nic nie ma. Tu wszędzie jest tylko jakaś taka powierzchowna korozja. Tutaj jest trochę więcej, ale to potraktuję młotkiem igłowym. Zobaczę, co się tam będzie działo. Ale widać, że ktoś ten samochód dobrze konserwował. Wszędzie to nie jest taki brud, po prostu brud, że piasek i to ten, nie? To jest yy, wosk do konserwacji samochodów, do którego dostał się piasek, ale ktoś to zakonserwował. To jest konserwacja samochodu, dlatego on wygląda tak dobrze. Teraz kolejny stopień i tu patrzcie na to. Widzicie ten wosk, jaki czyściutki. Ten wosk zatkał odpływ, ale jak widać niczego to nie zepsuło, nie spowodowało, tylko tutaj zaczęła się kolejne ognisko korozji do góry. W moim samochodzie było tak samo. Też tutaj od tej strony, chociaż to jest ciekawe, bo to nie jest korozja, która idzie od zewnątrz, tylko ona zaczyna się tutaj, jakby gdzieś tutaj dostawała się woda, albo jak się komuś coś ulało i tutaj już sobie spływało dalej i, i dlatego ta korozja tutaj jest. Dobra, ten sierp, tylko tutaj od spodu jakaś tam powierzchowna, yy, powierzchowne uszkodzenia, ten rancik, co mówiłem, no i pod drugim zderzakiem też praktycznie czyściutko, tutaj do, do wypiaskowania, pomalowania, ale jest całe, nie? Nie, nie zrobimy tutaj po piaskowaniu żadnej dziury, że będzie na wylot, prześwit, jakieś sito i tak dalej. Jest ta korozja w niektórych miejscach bardziej zaawansowana, te wżery są większe, ale i tak moim zdaniem jest, jest bardzo dobrze. No i tak jak wspominałem, ten, y, ta podłużnica Y, która jest tutaj, ona już też zaczęła korodować, ale wydaje się, jakby zaczęła korodować głównie od tej belki przedniej i tylko, tylko i wyłącznie dlatego.
Nie, tu jest jeszcze punkt, w którym będziemy mogli wstrzyknąć wosk, więc zobaczymy, jak się to będzie zachowywało. Nie pokazywałem nadkoli, bo są czyściutkie. Po, po umyciu nigdzie tutaj nie ma jakichś większych e, ognisk korozji. E, też z tyłu podłużnice, o których mówiłem, i te wzmocnienia też wyglądają, wyglądają dobrze. Ale jak już pokazywałem jeden błotnik, to pokażę też i drugi. To jest akurat błotnik od strony yy, miejsca, w którym jest filtr powietrza i w którym po prostu yy, silnik pobiera powietrze. I tu przychodzi taka gąbka, nie wiem, czy mam, o, mam ją pod ręką. Przychodzi tutaj taka gąbeczka od środka błotnika, nie? Czyli tutaj w ten otwór przychodzi ta gąbka, ona jest tam w środku. No i tutaj tak dotyka, dotyka błotnika. I jak widzicie, tak jak dotykała, tak zaczęło korodować, bo ta gąbka, nie ma co ukrywać, zbiera wodę. Się zastanawiałem, czemu domestos jest zawieszony pod maską, ale widać, były problemy z jakimiś stworzeniami. Pewnie kuna próbowała się zagnieździć i dlatego. No i widzicie, w jakim stanie jest też od spodu, nie? Ale też to idealny moment do wypiaskowania, pomalowania podkładem epoksydowym, zabezpieczenia woskiem. Też myślę, że zabezpieczę to do tego przetłoczenia, albo i nawet wyżej siknie się woskiem, tak żeby tylko zabezpieczyć, tak wiecie, od, od samej wody. Oczywiście nie tutaj sam, sam rant, bo tu przyjdzie klej. Ten klej się dokładnie tutaj rozmarzy, tak żeby przyklejając żaden element blachy nie był pusty, nie? Żeby ten klej pokrył cały, całą blachę, bo tam, gdzie nie pokryjemy blachy klejem, w trakcie sklejania takich elementów zacznie korodować. Po prostu to będzie wolny element, którym się zacznie zbierać piach, woda i to zacznie korodować. Więc po rozebraniu druga część wygląda w ten sposób. Ja jestem zdziwiony, ale w razie co wiecie, gdzie zaglądać, żeby szukać dalszej korozji. Tutaj jeszcze raz, raz pod szybie,
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah.
jak wygląda.
Please tell me all the bad, never good. Fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost.
Przymkniemy trochę drzwi i tutaj jak wygląda trochę z tyłu.
I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about.
Korozja tylko na ranciku.
Have your cloud, it be raining now. I keep making Down, go another round, I'm legend bound, can't stop me now.
I to wzmocnienie też coś tam zaczyna puchnąć, ale moim zdaniem nie jest to yy, takie, taka korozja, żeby się teraz tym, tym przejmować i niepotrzebnie rozbierać połowy samochodu, yy, bo gdzieś się trochę rudego pojawiło, a tak naprawdę ta naprawa yy, niczego nie przyniesie, nie? Więc tutaj wygląda naprawdę, naprawdę dobrze. No i też nie będę już wchodził pod spód, bo podłoga też wygląda super. Też była, była zabezpieczona i auto naprawdę wygląda, wygląda dobrze. Jest tylko ten jeden punkcik, jeden próg, w którym się coś zaczęło. Muszę jeszcze tylko rzucić okiem na drugi, bo tam się nie przyglądałem jakoś mocniej, ale wygląda naprawdę, naprawdę dobrze. E, więc <laughs> kilka miejsc do podpiaskowania. E, za Waszą propozycją jeden z Was, e, widzów pisał o tym, żebym kupił sobie areograf i areografem e, robił po prostu przetarcia. I plan jest też taki, żeby ten areograf wykorzystać do podmalowania takich punktów jak tutaj po oczyszczeniu, oczywiście wypiaskowaniu. Podmaluję to aerografem, żeby nie trzeba było całego samochodu zabezpieczać tylko po to. No i też myślę, że w taki sposób będziemy zabezpieczać te, te, te małe, małe odpryski na całym samochodzie. Jeszcze się dogadam z właścicielem auta, ale z tego co zrozumiałem, to jakby chodzi o, głównie o zabezpieczenie, a nie żeby samochód wyglądał, jakby woził coś cennego w środku. Pokazywałem tutaj tą belkę i teraz tak spojrzałem, że tu jest wgniecona ta belka. Nie zwróciłem na to uwagi wcześniej, dlatego tu korozja poszła. Jest wgniecenie, z tej strony tego nie ma. Dobra, nie przedłużam. Jeżeli podobało się Wam, chcecie kolejne odcinki, zachęcam do subskrypcji, lajkowania moich filmów, oglądania. Wiem, ostatni z wymianą oleju. Właściwie kolejność będzie inna, bo najpierw będzie to, później tamten film. Oczywiście tylko w numeracji, bo film z wymiany oleju już jest opublikowany, ale jeżeli się podobało i wiem, że tamten film był długi, bo tam trzydzieści sześć minut chyba wyszło, ale mimo wszystko zachęcam do oglądania, subskrybowania, dzielenia się opiniami, podpowiadaniem. Na pewno komuś to się jeszcze przyda. Dużo osób czyta te komentarze, sami piszą. Myślę, że każdy jakieś wnioski sam też wyciąga według tego, co robię. Więc zachęcam do subskrybowania. Do zobaczenia w kolejnej części. To już wtedy się zacznie robota przy nim, zaczniemy go piaskować i tak dalej. No i do zobaczenia. Miłego.